Dzień dobry, dzieci. Dzisiaj chciałabym Wam przeczy- przeczytać o kolejnych przygodach Oli, Plotka i Anatola. Posłuchajcie, jak Ola, Anatol i Plotek pojechali na wakacje. Ola w kolorowej chusteczce na głowie i w różowych przeciwsłonecznych okularach wylegiwała się na leżaku przed domkiem. Obok niej na kocu tkwili z nieszczęśliwymi minami Anatol i Plotek. Żadnemu z nich nie podobało się to wygrzewanie na słońcu, to siedzenie w słomkowych kapeluszach, w których czuli się niezręcznie. Poczekajcie chwilę, dzieci, bo Feta coś się chyba domaga towarzystwa, więc pozwólmy jej tu chwilę posłuchać razem ze mną i z wami opowiadania. Możemy już iść, sapnął zając i wypił duszkiem szklankę schłodzonego soku marchewkowego. Zaraz tu się upiekę. Ale obiecałeś wczoraj, że dzisiaj będziemy się opalać i bawić, że jesteśmy na wakacjach, powiedziała płaczliwym głosem mrówka. Wczoraj padało i było chłodno, burknął Plotek. Dlatego też wczoraj obiecałem. Ola skrzywiła się. Było jej przykro. Anatolowi na widok jej miny także zrobiło się przykro. Biedna, tak się cieszyła, tak się starała. Przygotowała pyszne kanapki, zorganizowała te śmieszne kapelusze, tu co? Zając i dinozaur marzą tylko o tym, żeby się schować do lodówki. A może by tak zamiast zabawy zorganizować prawdziwe wakacje? Wracamy do domku, zarządził stanowczo Anatol. I zaczynamy się pakować. E, dlaczego? Zapytał leniwie Plotek. Pojedziemy na wakacje albo w góry, albo nad wodę. W góry! Wrzasnął radośnie dinozaur. Nad wodę! Pisnęła w tym samym momencie mrówka. Na razie pakowanie. Wyruszamy jutro. Następnego ranka Ola z wielkim plecakiem, Anatol z zieloną walizką i Plotek z małą walizką i małym plecakiem wsiadali do kolorowego pociągu jeżdżącego po parku, który zazwyczaj woził dzieci. Przyjaciele wysiedli na ostatnim przystanku. Tuż obok małego jeziorka, po którym pływały rowerki wodne i motorówki. W pobliżu jarzębiny rozbili namiot, wbili pasiasty parasol i zrobiło się prawdziwie wakacyjnie.
Po tygodniu przyjaciele złożyli namiot, zapakowali swoje plecaki i walizki i pojechali kolorowym pociągiem w kierunku parkowej górki. Teraz jedziemy w góry, będziemy się wspinać, cieszył się Plotek. Po drodze zobaczyli domek. Mm, stęskniłam się za nim troszkę, westchnęła Ola i podrapała się po piegowatym nosie. Nawet nie troszeczkę. Bardzo. Ja też, dodał Anatol. Niedługo trzeba będzie pomalować dach. Na żółto, powiedzieli jednocześnie Mrówka i dinozaur. A potem Plotek złapał swój plecak i swoją walizkę i zawołał. Wpadnijmy na chwilę do domku, przetworzy, przewietrzymy, podlejemy kwiatki, bo jak znam Ksawerego, to mógł zapomnieć. Pomieszkamy trochę i dopiero wtedy pojedziemy na dalsze wakacje. Też się stęskniłem, dodał, a Ola i Anatol ze zrozumieniem pokiwali łebkami. Jak najpierw padało, a potem zrobiło się wakacyjnie. Padało już trzeci dzień. Niebo było szare, cały park mokry i smutny. Ola tkwiła na parapecie okna z obrażoną miną. No bo jak to? Są wakacje, powinno być sucho i ciepło. Ciepło nawet było, ale na pewno nie sucho. Jaka wielka kałuża zrobiła się przed domkiem. Przyjaśnia się! Wrzasnął naraz radośnie Plotek, wpadając do pokoju. Miał na sobie jaskrawo żółtą kurtkę z kapturem, z której kapała woda. Widziałem kawałek błękitnego nieba. Ja tam nic nie widzę, burknęła Ola, przyciskając nosek do szyby. Nie błękitnego i nieładnego. Chodź ze mną, chodź kawałeczek, to zobaczysz, zaśmiał się Plotek. Anatolu, ty z nami? Mnie tu dobrze, mruknął zając. Siedział w fotelu, czytał jakąś grubą książkę i pogryzał marchewkowe chipsy. Mnie deszcz nie przeszkadza. Mnie przeszkadza, pisnęła Ola, wychodząc z Plotkiem do parku. Na nogach miała kalosze w kwiatki, w łapce parasolkę w kostki cukru.
Mrówka i dinozaur wrócili do domku późnym wieczorem. Anatol czekał na nich z kolacją i z wymówkami. Wiecie, która godzina? Wiecie, jak jest zimno? Wiecie, że pada? Nie pada, nie jest zimno! Wołała radośnie Ola. Jest cieplutko i rzeczywiście trochę cieniu, ciemniutko. E, już nie mogę się doczekać jutra. Ale pyszne te kanapki z cukrem, mniam, mniam. Nic nie rozumiem. Anatol wzruszył uszami. Jutro przecież będzie yy, mokrutko. Ale też fajniutko! Zaśmiał się Plotek i mrugnął do mrówki. Następnego dnia Anatola obudziły stuki i puki. To Ola i dinozaur szukali rozkładanych fotelików turystycznych, turystycznego rozkładanego stoliku, stolika i kilku kawałków drewna. Aha, po co wam to wszystko? Ziewnął Anatol. Przez okno wlewało się słońce. Zobaczysz, powiedziała Ola i zrobiła tajemniczą minę. Tylko musisz wyjść z domku za godzinę, nie wcześniej i, i nie podglądaj przez okno. Anatolowi ta godzina dłużyła się i dłużyła, a gdy już minęła, prędziutko wyszedł i zobaczył niezwykły widok. Obok wielkiej kałuży stały foteliki, krzesełka, leżały koce, materace, nie chwiały się plażowe parasole. Po kałuży pływały papierowe i drewniane łódki. Jedna dmuchana piłka była Ola, Plotek, Ksawery, Justyna, kilka gołębi. Wszyscy bardzo zadowoleni. Zapraszamy! Zaskrzyczała Justyna.
Mamy tutaj takie malutkie e, wakacje nad jeziorem.
Nad ciepłym jeziorem, dodał wróbel Ksawery w czerwonych kąpielówkach. Zaraz będę się kąpać. Przydałby się jeszcze coś takiego wakacyjnego do jedzenia, do chropania. Może moje chipsy marchewkowe? Spytał Anatol i podskoczył z radości. Zaraz je przyniosę.
Przynieś jeszcze sobie kąpielówki,
poradziła Justyna.
W końcu to wakacje nad wodą. I jeszcze jakiś krem dla mnie. Chyba się za bardzo spiekł mój dziób.
Moi drodzy, u nas jeszcze wciąż wiosna.
I nie jest jeszcze tak cieplutko, chociaż słoneczko coraz bardziej grzeje, ale bywają dni chłodniejsze i bywają dni, w których pada deszcz. Ale to dobrze, bo będą roś- roślinki nasze rosły. I jestem ciekawa, jak tam wasz mini ogródek? Czy coś urosło? Czy macie pierwsze listki? Mam nadzieję, że jutro pokażecie mi na zdjęciach, co wyrosło Wam od poniedziałku. Do zobaczenia!